Ej, czy coś, coś trzeba, kurde, z... wygrać, bo pieniądze się uszczuplają pomału.
Kurde, ja mam dziewiętnaście tysięcy.
Tyle siana?
No.
Na co ty zbierasz, kurde? Na dom chcesz wybudować w Luizjanie, czy co?
Nie, po prostu się zbiera, ty.
Budujesz się gdzieś tam na, na obrzeżach mapy, tak?
To jest. No.
To człowieniu, to człowieniu, jak ja miał tyle siana, to bym sobie kupował jakichś łowców kozackich, ty i tak zaraz będziesz miał prestiż.
cztery tysiące będę miał tu.
Zresztą, po, po co ci to siano?
W sumie.
To e, e, ty i tak często właśnie grasz jakimiś zwykłymi tymi, można grać i wygrywać. No, zaspali gracze chyba dzisiaj.
A no. Może i tak być. Dobra, gdzie tu mamy iść? Dobra, tutaj.
Do tartaka, nie?
No, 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 stamtąd mogą gracze iść.
No.
Ale raczej nie wydaje mi się. O, palący, ty.
Jo.
Coś tam się uda chyba.
Kurde, je... Ty, to on...
A on wybuchł.
Wiem! Tu jest wskazówka już za nami, jest biała na razie, ale...
Ale początek gry, już pasek energii straciłem, dwa zdrowia.
Ja też, ty.
Ostro.
Bo przez chwilę w ogóle myślałem, że on już nie żyje. Eee... I sobie dałem spokój, odwróciłem się, a ten jeszcze nadbiegł. Co za...
Tu boss jest.
Ja tak właśnie słyszałem, tak czułem, że...
Tak, bo wykrywa już na E, to wykrywa e, bossa, nie?
Eee, to wbija... To już nie trzeba chyba wskazówki brać, nie?
Nawet nie idę po tego, po wskazówkę, tylko do budynku od razu wbijam.
No, ta, tak, tak, tak. Aj!
O, nie zauważyłem jej, ty.
O kurde, jeszcze po... Ja!
Już nie mogę go trafić tu w ogóle.
No, zajebiście to.
I nie mogę cię podnieść.
A skąd wiesz? Przecież jesteś...
Nie wiem, ale psy też ujadają tutaj. Bez sensu, że nie mogę cię podnieść. Dlaczego nie mogę cię podnieść? Bo jesteśmy koło bossa, czy co?
A próbowałeś w ogóle? Bo...
No nie, nie, widzę czerwoną czaszkę i że twój towarzysz nie żyje, nie możesz go uratować.
A, no bo raz już mnie palący dojechał, został mi jeden pasek i teraz drugi raz może już... Już...
O, dostał elegancko.
Frajer.
No. Ten głupi świński ryj. A, do... O! O, młotem. Grubo. O! Ale na łeb dostał, ty.
A bez kitu. Dobra, ale ja zrobię taki patent. No dawaj, co jest? Co jest, kurwa? No.
Ależ...
Ja zrobię taką opcję, że ja tu się będę czaił przy twoich zwłokach. Kurwa, wydygałem.
A, w ten sposób, no, no, no.
No już ktoś podbiega od prawej strony chyba. Nie, to palący biegał.
Nie, ja myślę, wiesz, oni by się ciebie tutaj raczej nie spodziewali. Raczej przecież będą się spodziewać, że jesteś w środku, nie?
A, tak.
Ale pewnie byś sły... O, patrz, patrz. Grubo. Ale się skradał ktoś po cichu.
No jak?
A to też jest fajny patent nawet grając we dwóch, że jeden zostaje w środku, a drugi gdzieś może...
Raz.
Chociaż no nie, ale...
Się wydygałem. Żeby mi się tutaj nie zakradał jakiś, kurwa. Śmietniczek.
Już tam ze dwóch może być w środku, wiesz o tym.
No, mógł, mógł ktoś z, yy, z innej strony podchodzić też, no.
A.
I se weźmie, kurde, wiesz, trofeum.
No wiem, ja wtedy cię nie podniosę.
No, czy mnie w ogóle nie podniesiesz chyba, nawet z trofeum przecież.
Mi się wydaje, że jak trofeum wezmę, to cię podniosę.
Aha. W sensie, gorzej, w sensie yy, lipa, no bo...
Tak.
Yy, bo lipa, bo ciebie będą wi widzieć, nie? Ale no...
No i ciebie już mogę podnieść gdzieś.
O, co ty gadasz? Ty ja nawet nie miałem pojęcia, że tak można.
Mi się wydaje, że jak się koło bossa ginie, to tak jest.
Aha. Kurde, spoko, dziękuję.
Nie ma nikogo dookoła, ty.
Tak?
No idź sobie weź trofeum na spokojnie.
A, no to przynajmniej wiemy już taką rzecz, że...
Kurde, ja gdzieś apteczkę widzę. O, jest.
A jest jeszcze tam ta apteczka?
No jest tutaj, no.
To, bo może ja się nią mogę też podleczyć, ty.
No, no możliwe.
Nie, nie mogę, ja już mam jeden pasek i tyle.
To uciekamy do wyjścia? Czy idziemy na tego drugiego bossa?
Wiesz co, nie wiem, ja mam jeden pasek energii, to jest trochę lipa. To może...
To chodź na, na, chodź na wyjście.
No.
Tą, co zabiłem, musiała się dobrze wydygać, ty. Tam ktoś się skradał, kurwa, po cichutku i tu nagle jeb strzał, kurwa.
Przez okno, no to dobre, dobre to było. Ale to też widocznie sam ktoś był, bo...
Tak, tak.
Może jakiś pato streamer albo coś.
Nie ma nikogo.
Dobra. Nie ma nikogo.
Nie ma nikogo.
Dobra.
Chodniki szuwarki.
Mhm.